Hej, cześć, siemano, jestem Tomek, dzisiaj witam was na G4Skinsie klasycznie. Mamy dobrą pasę, więc wszystko <laughs> nagram w ten sam dzień, tak jest. Naprawdę już było tyle w ostatnim odcinku myśli, że się skończy. Udało się nam odbić, wypłaciliśmy sobie fajnego kałaszka. No i co? I znowu mamy 240, więc znowu próbujemy zrobić to samo. Bitwa za 46 na start. Tak, taki jest plan. Za 46 dolków na start. Dajemy sobie kilka tych double downów, taki miałem zamysł. I na końcu small juicera na 4 osoby. I sprawdzamy. Jak się uda wygrać, sprzedajemy wszystko i za tą sumę robimy na 3 osoby. Na 3 osoby battle. Zobaczmy, jak to pójdzie. No ten small juicer by mógł nam dać jakieś rękawiczki czy jakąś kostkę. Byłoby naprawdę przemiło wtedy. To jest tak naprawdę gdzieś 5% skrzynia. Ale może oddać, naprawdę. 22. Nice. Tylko szkoda, że Arnold też trafił. Ale dobra, dobra, na spokojnie. My po prostu musimy to wygrać. Ile to? 32? Dużo. Dobra, double down, come on. A. Ej, dobra, to jest dobra skrzynka, już to wiem. Small Juicer nam musi oddać. Inaczej jesteśmy w dupie, bo tutaj bot Arnold. Ile to? Tak, nie! $1! $1! Kurde, fix, no. Dobra, no nic. Idziemy, robimy bitkę za 50. Za 50 na 3 osoby. Nie wyszło, ale robimy i tak na 3 osoby. Dajmy takich tyle. Dajmy sobie 7 tom. O, właśnie tom. Tak mówię, wiem, skrótowo. I Small Juicera jeszcze raz. I na 3 osoby. To jest bardzo ryzykowna ogólnie teraz batelka, ale mam nadzieję, że coś ciekawego to odda i coś się uda z tego zrobić. 150 już wtedy tylko zostaje, ale spokojnie. Ostatnio nam też nie poszły dwie pierwsze, trzecia fajnie oddała. Udało się wygrać, więc zobacz. 0,3% szans na to. No ale nic. Nie podłamujemy się, no ale teraz to już trochę jest łamiące, jak my cały czas Contractor Battle Skirt 3 centy, no. No come on! Come on! Oni trafiają po dwa skiny, ja żadnego?
No nie, no tak się nie da. Mandy. Dobra. <laughs> No i dałoby rękawiczki, to byśmy wygrali. A tak to jest jedna wielka dupa. Co to jest za... Co to była za batla? Tragiczna. To była tragiczna batla. Kurde, odcinek ma dopiero 3 minuty, a my już przechodzimy do Ultimate Bitwy, nie? Ale zrobimy na dwie osoby. Na początku damy sobie 10% same. Żeby, że tak powiem, rozgrzać trochę temat. Te sobie procentówki wrzucimy. Mamy 30 i teraz lecimy sobie tak. Mario, niech on wreszcie coś odda. 777 wrzucimy. Nexa, Shelly'ego, Pago i Hypera. Wrzucamy sobie na przykład jeszcze Traitora. I wrzucimy sobie jeszcze na pewno Szpera, Edwarda. Zostaje nam 40 coś, ale nie będziemy tego robić. Przynajmniej jeszcze nie teraz. I za 28 na przykład to by było. Ekskluzywa. Ale czy rzućmy tego ekskluzywa, rzućmy go. Na dwie osoby, zobaczmy, co on odda. 10% są tutaj ważne, naprawdę. Tutaj no, na pewno z Kacha najbardziej bym chciał coś trafić. Fajnie, jakby to było coś z tej puli, nie? Tutaj jest no 0,1% tak naprawdę, no niecałe nawet. Na te najlepsze, najlepsze skiny tam. Ale mam nadzieję, że się uda. Coś na tych 10% dobrego, naprawdę dobrego ugrać. Zobaczmy. Zobaczmy, czy tutaj się uda. No tu też nie jest to jednak to, co bym chciał, no. To też nie jest to, co bym chciał i to... No come on, come on, no i chociaż jedna musiałaby oddać. Chociaż jedna, no. O Jezus. Czajcie taki White Lotus? To jest w ogóle chyba 0,006% szans, nie? Na to. Ale na razie jesteśmy po 7 skrzynkach i nie dropło nic. No wiadomo, że pierwsze to były procentówy, ale mimo wszystko, co teraz dropi? Halo. Co tu się dzieje? Dalej nic na Nexie. Wiadomo, to ostatnie skrzynki mogą wszystko zmienić. To ile? 8, kurde. Mogłoby tak z 40 też kosztować. Zobaczmy, jak ten Fuel Injector dyszkę, więc już teraz tracimy znowu prowadzenie. Ale to i tak jest takie prowadzenie jak nic. Traitor, zobaczmy jak. Błagam, błagam. Tu jest taki za 190 i tam jest naprawdę spora szansa na to. Mhm, dobra, jest dupa, jest dupa znowu.
O, jest ciężko, o, jest ciężko. Sunnyside i Exclusive muszą nam oddać mocarnie, naprawdę, żeby tu cokolwiek. O, to w ogóle nie będzie zwrotu nawet teraz. Nie będzie zwrotu nawet. 48, dobra. No ale nie ma zwrotu, nie ma zwrotu. Więc chyba musimy zrobić jeszcze jedną batelkę i chyba na trzy osoby zrobimy teraz. Żeby coś może pykło. Chyba tak zrobimy. Zrobimy tak. Aha, Jezu, dobra, ja dałem, żeby wypłać. Nie, sprzedajemy. 131 dolków z kawałkiem. I tak sobie to zrobimy, że zaczniemy sobie od 10% M-ki. Wrzucimy sobie jeszcze 777, bo to jest w porządku. Skrzynia Shelly, Santi i Nexa dajmy. Kilka traitorów, dajmy trzy traitory, bo to jest fajna skrzynia, ona musi się po prostu odpalić. Damy sobie to 10% AK i jeszcze na koniec skończymy tym dzisiaj naszą batelkę. Goldson V2. Lecimy na trzy osoby, zobaczmy, czy może ktoś wbije z jakichś użytkowników. Nie, nikt się nie skusi. No tutaj ta Gold Arabeska albo Skadul naklejka dla nas byłaby na pewno... Oj, na pewno zbawienna. Zobaczmy, 10%. Okej, ile to? 31, kurde, myślałem, że więcej takie coś. Znaczy dobra, nie narzekam, żeby nie było, nie narzekam. Aha, i on jeszcze lepszy, dobra. Czyli w sumie nasza przewaga już się trochę skurczyła. Ale zobaczmy, jeszcze Santi może coś się odda? Nie, dla niego dyszka. Czyli mamy dyszkę tak naprawdę tylko nad nim już przewagi Next dla nas. Okej, 29, spoko. Teraz Traitor, żeby nam oddał fajnie. Nie odda, okej, tak myślałem. <laughs> Więc jest lipa. Okej, dla nas. I teraz jeszcze raz. Ten Traitor serio jest fajną skrzynią. Tu jeśli chcecie sobie pootwierać, no to zachęcam też właśnie, żeby sobie tego Traitora pootwierać, bo fajna to jest. Goldson nas musi tutaj uratować. Jaka jest na to szansa? Jaka jest szansa? Co się tu stało się? Czemu mi to tak... Jaka jest na to szansa ze skrzynki Tomasa?
Naprawdę. 0,047%. No ale to nic. No niestety, dzisiaj się nie udało, ale jeżeli wam się podobało, zachęcam do zostawienia lajka, subskrypcji i komentarza. Pamiętajcie o tym, żeby wbić na Twitcha i wbić na Discorda. To było tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.